Witam serdecznie. Ani tak się dzisiaj zastanawiam nad tym dniem, nad tym poniedziałkiem, nad tą tradycją, nad tym dniem polewania wodą. I tak zastanawiam się, z czym on mi się kojarzy. No po takiej głębszej analizie własnego doświadczenia tego życia dochodzę do wniosku, że naprawdę stwierdzenie lanie wody dzisiaj nabiera ogromnego sensu i ogromnego znaczenia. Zwyczaj, który pokazywał, że natura po śnie zimowym się budzi. Ta natura, o którą tak walczymy, którą tak podobno kochamy, uwielbiamy i która jest dla nas taka istotna, budzi się do życia. To były pogańskie zwyczaje. Oczywiście zostały zawłaszczone przez odpowiednich ludzi, odpowiednią grupę ludzi, którzy nam dzisiaj podają różnego rodzaju przekazy, zmodyfikowali ten cały dzień, zmodyfikowali tą prostą czynność uczczenia natury po tym głębokim zimowym śnie, no i stworzono takie, a nie inne wartości, walory i tradycje. Taką, tak jak w Misiu, narodziła się nowa tradycja. Dla mnie osobiście to stwierdzenie lanie wody nabiera dzisiaj ogromnego sensu, ogromnego znaczenia i tu bym się całkowicie zgodził, że ta tradycja jest pielęgnowana w sposób wręcz perfekcyjny od wielu lat i naprawdę lanie wody bardzo mi się podoba. Podoba mi się no, z różnych względów. Nie będę się zagłębiał tu w szczegóły, ale myślę, że dla większości ludzi, którzy uruchamiają swój potencjał myśleniowy i tak zastanowią się troszkę nad tym całym znaczeniem tych wszystkich tradycji i tych wszystkich cudownych, fantastycznych dni, no myślę, że ten poniedziałek i to lanie wody nabierze trochę innego znaczenia. Poza tym większość naszego ciała składa się z wody. Pielęgnowanie tej tradycji, gdyby było moim zdaniem podawane troszkę inaczej, gdyby było czczone w inny sposób, ludzie wiedzieliby, że są wodą, że składamy się z wody, że to proste H2O możemy przekształcić na coś, co nam służy. Gdyby nam przekazywano, że wodę trzeba pić o odpowiedniej wartości, o odpowiednim pH, myślę, że ten dzień byłby jeszcze bardziej cudowny, fantastyczny. No i myślę, że taka informacja byłaby z pożytkiem dla wielu, wielu, naprawdę wielu istnień. Zapominamy o tych pierwszych, podstawowych zasadach naszego istnienia.
Zapominamy o tym, że pochodzimy z natury. Zapominamy o tym, że przyszliśmy tu na ten świat tylko poprzez pewne losowe zdarzenie, umówmy się, ale nie jesteśmy władcami świata. Przebywamy tu tylko przez krótką chwilę. Mamy troszkę tylko czasu, parę oddechów w trakcie naszego życia. Dlatego analizując ten dzisiejszy dzień, tą wartość dzisiejszego dnia, naprawdę warto, myślę, zastanowić się, czym woda jest i w jaki sposób woda na nas wpływa, co woda nam dostarcza. Szczególnie zwracam się dla tych, którzy ćwiczą, albo do tych, którzy ćwiczą. Zwróćcie uwagę na swoją budowę. Weźcie pod uwagę, że woda ma pamięć. Weźcie pod uwagę, że wszystko, co do ust wprowadzamy, wszystko, co wypijamy w trakcie dnia, jest płynem na bazie wody. Z tego względu woda jest naprawdę niesamowitą substancją. Posiada trzy stany skupienia. Posiada wartość życia. Woda zapamiętuje, woda przekazuje informacje, woda przesyła impulsy. Nie ma takiej drugiej substancji na świecie, która mogłaby istnieć bez wody. Nie ma. Kochani, życzę Wam dzisiaj w tym dniu, żebyście choć przez chwilę zastanowili się, czym woda faktycznie jest. Bo wiem, że te wszystkie wzniosłe rzeczy, które nam się podają, one są istotne i ważne. One są cudowne wręcz i piękne, na pewno. Ale takie technologiczne podejście do tematu wody, myślę, że w dzisiejszym dniu byłoby takie warte zastanowienia. Dzięki Wam wielkie za wysłuchanie i za cierpliwość i życzę Wam cudownego, fantastycznego doświadczenia dzisiejszego dnia. I do zobaczenia i do usłyszenia.